Cześć! Dziś wyjaśniam, czym są procesory kwantowe, dlaczego wywołują tak wiele emocji i czy to naprawdę przyszłość komputerów. Zacznijmy od prostych komputerów. Klasyczny procesor operuje na bitach, to wartości zero lub jeden. Cały współczesny świat cyfrowy na nich bazuje. Procesor kwantowy działa zupełnie inaczej. Zamiast bitów używa kubitów, które potrafią być jednocześnie zerem i jedynką. To zjawisko nazywamy superpozycją. Dzięki niej jeden kubit reprezentuje dużo więcej informacji niż zwykły bit. Jest jeszcze splątanie kwantowe, bardzo ciekawe zjawisko. Dwa splątane kubity pozostają ze sobą powiązane, niezależnie od dzielącej je odległości. Dzięki tym własnościom procesory kwantowe analizują ogromną liczbę możliwości w tym samym czasie, zamiast krok po kroku. Dlaczego to ważne? Pozwala rozwiązywać zadania, które dla klasycznych komputerów są zbyt skomplikowane i czasochłonne. Przykłady? Symulacje molekularne w medycynie czy chemii, których zwykły komputer nie byłby w stanie wykonać nawet przez lata. Inna dziedzina, w której kwantowe procesory mogą zrewolucjonizować świat, to łamanie zaawansowanych szyfrów stosowanych w bezpieczeństwie cyfrowym. Takie procesory pomagają też w optymalizacji, mogą jednocześnie sprawdzić wiele rozwiązań tego samego problemu. Jednak musimy pamiętać, technologia kwantowa ma dzisiaj ogromne ograniczenia. Kubity są bardzo podatne na zakłócenia i mają krótką żywotność. Procesory kwantowe muszą być schładzane do temperatur bliskich zera absolutnego, co wymaga specjalistycznych laboratoriów. Tak naprawdę, dostęp do komputerów kwantowych mają teraz głównie firmy czy instytuty poprzez chmurę obliczeniową, a nie zwykli użytkownicy. Technologia kwantowa rozwija się bardzo dynamicznie. Firmy takie jak I B M czy Google już dziś testują działające prototypy. Podsumowując, procesory kwantowe to coś realnego, ale na domowe zastosowania musimy jeszcze poczekać. To przyszłość, którą już zaczynamy poznawać. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że teraz procesory kwantowe są dla Ciebie mniej tajemnicze.